W tym momencie mamy praktycznie sam brykiet w piecu. Sami widzicie, że pali się świetnie. W tym momencie fachowiec wyłączył wentylator, no bo przeszkadzałoby to dźwiękowo, ale gdy on jest włączony, ogień mamy duży, piec szybko się nagrzewa, natomiast gdy wentylator się wyłączy, to delikatnie się żarzy, no czyli jest dokładnie tak, jak być powinno. Nie ma co do tego żadnych tutaj zastrzeżeń. Co do czasu spalania, wydaje mi się, że taka kostka pali się dłużej niż odpowiedniej wielkości drewno opałowe, ale być może jest to subiektywne odczucie. W każdym bądź razie zastrzeżeń co do spalania takiego brykietu nie ma. Oczywiście jest to nieporównywalne do palenia samymi trocinami, no bo jak ktoś palił trocinami, to wie, że jest to materiał bardzo wybuchowy.